Właściwie całe oklaski, jakie się rozlegną na tych koncertach, to będą oklaski dla Aśki. Idzie sobie wiosna, słychać jego ptaka, ładna to piosenka, tylko głupia taka.
Jestem przekonany, że na tych występach wyślemy jej tyle energii, że, e, że będzie dobrze.
Dalej będzie głupiej.
Teraz to my jesteśmy gdzieś tam dla niej, bo tyle lat po prostu była dla nas.
Kwiaty rosną. A, głupie, nie?
Członkowie kabaretu Hrabi ogłosili niezwykłą trasę koncertową Potemowe piosenki. Wraz z zaproszonymi gośćmi mieli wykonać kultowe utwory legendarnego kabaretu Potem.
Misiu, czemu z ciebie taka ciapa jest?
Misiu, misiu,
Misiu.
misiu, misiu. Miesiąc temu artyści opowiadali o projekcie w studiu Dzień Dobry T V N.
Piosenki kabaretu Potem, które tak kochamy i bardzo, bardzo cenimy, że one, no, boimy się, że trochę e, znikną, e, więc chcielibyśmy je przypomnieć, bo są naprawdę przepiękne.
Niedługo później członkowie kabaretu Hrabi opublikowali przejmujące oświadczenie o sytuacji Joanny Kołaczkowskiej, aktorki grupy, a niegdyś kabaretu Potem. Aśka, nasza Aśka, niestety nie wystąpi z nami. Jej zdrowie teraz wymaga całej uwagi i troski. Sprawa jest poważna. To nowotwór.
Tak jak chłopaki napisali w komunikacie, który był u nas na, na stronie, nie ma hrabi bez Aśki.
Bo Aśka to jest żołnierz, on to jest absolutnie człowiek oddany sztuce.
Ja miałem być w tym pierwszym składzie, dość kameralnym, ale teraz to będzie... Ja sam nawet jeszcze nie ogarniam, ile osób będzie na scenie, bo wszyscy chcą wziąć w tym udział.
Stopie bałwanów silnych klawiszy. Niech no się tylko skończy na dworze niż.
Miałem wrażenie, że nie trzeba mieć wielkiego talentu, żeby zaśpiewać tę piosenkę. Tymczasem nagle się okazało, że nawet nie mam takiego talentu.
Dwa kretyny poleciały, jeden czarny, drugi biały.
A ten trzeci nie poleci. Postanowiłem dołączyć do składu, ponieważ no, Asia jest w potrzebie, chcę ją wesprzeć, też przesłać pozytywną energię. Wszystko dla Asi, wszystko dla niej.
Decyzję o dołączeniu do projektu podjęli również byli członkowie kabaretu Potem, na czele z byłym liderem grupy Władysławem Sikorą. Razem z kamerą Dzień Dobry T V N towarzyszymy artystom podczas pierwszego dnia prób.
Emocje są dla mnie duże. Na przykład pytałem się Lupeza, jaki głos mi przydzielił, a on mówi: śpiewaj tak, jak pamiętasz.
Wybór ciężki, ichtiodramat.
Jakże tu się nie załamać?
Cały czas myślę, że kabaret Potem nawet teraz oglądany może bawić, może śmieszyć i to wszystko no, jest ponadczasowe.
Każdy z nas lubi sobie podjeść. Przecież widzę.
Te piosenki mi cały czas grają w duszy, bo ja je pamiętam jeszcze z czasów, kiedy Potem funkcjonował, uczył mnie kabaretu.
Był absolutnie na number one, to znaczy potem były też super grupy, ale potemy to było po prostu, jak oni byli, to, to waliło się drzwiami i oknami.
Nie paplaj tyle, tylko powiedz, czy nie masz chleba z masłem. Głodny jestem.
Miałam ci ja chleba z masłem, alem go zjadła.
Aha. No masz, babo, placek.
A dziękuję, ja już się najadłam.
Byli pioruńsko śmieszni, to po pierwsze, mieli świetne teksty, zupełnie absurdalne, nonsensowe, ale mieli też rodzaj takiego, powiedziałbym, uświęconego badziewia, to znaczy czegoś takiego, że oni byli tak sympatyczni i lekko nieporadni w tym wszystkim, więc ten fenomen jest właściwie trudny do powtórzenia.
O, kukułka, kukułko, wykukaj mi, za ile lat wyjdę za mąż.
No zwariowało dziewczę! Zakukałbym się na śmierć!
Ani razu. To już w tym roku.
I to był właśnie Asi pomysł, żeby to wyciągnąć, pokazać w świetnym anturażu, ze świetnymi ludźmi. Stąd był w ogóle pomysł na ten koncert.
No Aśka jest takim tytanem sceny, że jej się nie da zastąpić.
Ja bardzo często w swoim życiu używam jej określeń kabaretowych. Pobliż, możliw, pobliż, e, albo to, że jeśli coś jest na mnie, tak, albo jeśli coś jest na mnie e, dobre nagle, co było bardzo za dużo, to mówię, one są na mnie dobre, więc no bardzo dużo tego jest.
Wąż.
<laughs> Tak.
Potrafi grać dla tysiąca osób, a masz wrażenie, że gra tylko i wyłącznie dla ciebie.
A, już jest wiosna, już jest wiosna. A, dłuższe dnie, dłuższe dnie. Taki scenariusz napisał los, to trzeba się do tego scenariusza dopasować. Głupie, nie? Te koncerty zamiast z Aśką będą dla Aśki i to, co uda się zebrać w czasie tych koncertów, finansowa strona tego przedsięwzięcia będzie w całości przeznaczona na leczenie Aśki, także w ten sposób będziemy jej mogli pomóc.
Pieniądze z biletów, które, które ludzie kupili, przekażemy właśnie na wszelkie potrzeby Asi.
Jest z nami, będzie z nami i będziemy z wielką radością. Już zresztą podczas próby się śmiałyśmy tutaj.
Tak, totalnie.
No. <laughs> Także kochamy, kochamy cię, Asieńko.
Właściwie całe oklaski, jakie się rozlegną na tych koncertach, to będą oklaski dla Aśki, bo teraz też takie oklaski mogą się przełożyć na jakąś dobrą energię, która w jej stronę będzie płynęła.
Teraz to my jesteśmy gdzieś tam dla niej, bo tyle lat po prostu była dla nas.
Cześć, tu Dorota i
Marcin. Jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzień dobry kropka T V N kropka P L.